Daj jeszcze trochę niżej delikatnie.
Niżej?
Ale centymetr! O, nieźle.
Dobra.
Witajcie w dzisiejszym odcinku. Lecimy wrzucić silnik do MF-a po remoncie, co jest. Co jest do... Massey Ferguson 255, och tak! Piesek, piesek. O, tu na dwa razy trzeba będzie, siema!
Nie ma!
Na raz nie wybiorę. Czekaj.
Do góry! Dobra.
Dobrze idzie?
Dawaj, dawaj. Troszkę do dołu. Dobra, dawaj. Czekaj, teraz widły złożyć.
Dobra.
Tu składamy ją jedno. Dobra. Trochę do góry. Dobra, i do tyłu.
Wysoko, nie?
Nie, jest okej.
Wszystko było robione, tak czy nie?
Wszystko, no teraz ci powiem.
Trzycylindrowy Perkins, 48 koni, tak?
O, 7, 8 zależy jak to tam uważa.
Później licencja się skończyła, to były te 3, 5, 12 Ursusy, nie?
Dokładnie.
Kurde, ale że on jeździł do końca jeszcze, mimo że się tłukł, nie?
No. No.
To są tłoki, pierścienie, tak? Wszystko. Czyli trzy muszą być, bo trzy cylindry.
Tak. Pompa wody, panewki. Pyknij.
No to ładnie.
Kurczę.
Ale mówię, to przynajmniej ciągnik już będzie można 50 tysięcy wołać za niego.
No. Może. <laughs>
A tu jest atak sprzęgła? Jest tak jakby sprzęgło?
Docisk. Jest całe sprzęgło.
Nie, jeszcze do tyłu.
Cofnij do tyłu.
Taka to robota. Ale jak się zepsuł ciągnik, to zrobić trzeba, nie? Dobry sprzęt, widzicie, tu ładnie odmalowali chłopaki. No i musi hulać, nie? Przednia oś. Także fachowo robota zrobiona, bo wypiaskowane, wymalowane. To są milimetry.
Dobra, stój!
Kurde.
Stoję, stoi.
O kurde.
Dobra, opuść trochę.
To są trudne sprawy. A ile mniej więcej może ważyć? 200? Może więcej. O.
Dawaj, podjeżdżaj. Opuść, opuść.
O, kurde, ale sprężynuje.
Podjedź trochę, a potem do góry. Delikatnie do góry. Trochę tam ciągnie do góry, delikatnie do dołu.
Do góry czy do dołu?
Do dołu. W ogóle coś skoczył.
Ruszył, ruszył.
Jak tam widzicie, no ja tam nie widzę. Nie, Damian, nie zakręci, bo to kompresja jest. Idź po brechę i trzeba po kołu zamachowym trzeba ruszać. Na wagę.
Do
Jest sukces. Chyba jest dobrze. Już śrubka się jedna wkręciła. No, już jest trochę śrubek powkręcanych, to nie ma strachu, nie? W pole można jechać pryskać, nie?
Tak, jak najbardziej.
A do czego jest ta rurka? Co ona odprowadza? Nadmiar czego?
To jest z odmy, ciśnienie z odmy.
Powoli opuszczamy na deseczkach oparty, na pniaczku. Cofaj do tyłu! Co się stało? O, czekaj, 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 stój!
Topór pies, to szwagra leju!
No i dało radę. <laughs>
No a ile panie za niego?
Ale nawet hamulce ma na jedno koło.
Dobre, dobre panie.
O ja.
Gdzie?
To pije.
Ktoś tu prąd nie gasi.
Jesz?
Ja się mogę. Tutaj pokażę halogenik, bo mi się podoba. Można robić w nocy, malować. Pięknie błotniki wyszlifowane, te z przodu. Trochę już przyrdzewiały, ale dobre są, nie?
Wymienić filtr oleju, zalać go świeżym. Pochodzi tam 10-15 godzin, nie? I znowu zmienić.
Pochodzi na wolnych obrotach, tak? Czy nie? Pojeździ się.
Nie, ja będę jeździł, nie? Tam 10-15 godzin to mu zrobię.
To ja życzę powodzenia, a z wami widzowie się żegnam, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć! No, z ciekawości jeszcze zaszedłem, jak tu prace przebiegają i widać eleganckie efekty. Jest rozrusznik, jest już elektryka wstępnie, można powiedzieć. Chłodnica była klejona, także jest sprawdzona. No i przede wszystkim koła dojechały, bo przecież to jest wszystko na dotarciu. No. A więc dopiero teraz powiem, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Idę, nie będę tu przeszkadzał, bo wiecie jak jest.